Manifestacja miłości zadzieje się dla Ciebie wtedy, kiedy podejmiesz taką decyzję. I uwaga, to nie będzie dlatego, że postawiłaś intencję. No i co z tego, że postawiłaś intencję? Ile jeszcze intencji postawisz? Kiedy zrozumiesz, że efekt końcowy pojawi się wtedy, kiedy na Twojej podświadomości będą odpowiednie przekonania. That's it. Kiedy będziesz żyła w zgodzie ze sobą, to nie ma nic wspólnego z manifestacją miłości. Ponieważ zamanifestowanie do Twojego życia faceta, którego będziesz w stanie przy sobie utrzymać, wyniknie z tego, że Twój system nerwowy i Twoja podświadomość wreszcie będzie wibrować na poziomie jak zasługuję. Ale Ty nie czujesz, że zasługujesz, albo czujesz, że mężczyźni to B i F, ty uważasz i mówisz, że mężczyźni to tacy ciągle cię zostawiają, dlaczego się tak zachowują? To dlaczego Ty się tak zachowujesz? Skoro masz świadomość tego, jak działa manifestacja, bo wy wszystkie tutaj w internecie jesteście takimi guru manifestacji. Wszyscy coś wiedzą, ale nie wiadomo, co wiedzą. Gdybyś wiedziała to, co wiedzą moje klientki, miałabyś takie rezultaty, czyli na przykład S P po trzech miesiącach. Jeżeli jesteś na to gotowa, napisz program.